Wcześniej jako barykada. Został odremontowany i przywieziony do Gorzowa. Kto wie, czy nie stał obok owego Hetzera.
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa.
Witam się wszystkich bardzo serdecznie, gdzie jestem i o czym dzisiejsza opowieść będzie. A dzisiaj będzie opowieść pod tytułem Hetzery bronią miasta. Znajduje się na terenie Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu, a przyszedłem tutaj z jednego konkretnego mm, powodu. Chcę zobaczyć Hetzera. To jest działo pancerne niemieckie, które we wszystkich opracowaniach, jakiekolwiek by się nie przytrafiły, we wszystkich opracowaniach jest podawane, że przynajmniej dwa Hetzery miały za zadanie bronić Landsberg trzydziestego stycznia roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. To była udana broń. Opowiem o tym dziale pancernym, opowiem historię, jak powstało i opowiem kilka takich ciekawych, gorzowskich pancernych wątków. Mam nadzieję, że wszystkim się to spodoba.
Zaczniemy od tego, skąd taka dziwna nazwa Hetzer. Nazwę Hetzer to nawet trudno przetłumaczyć jakoś tak. Psotnik, zadymiarz, szkodnik, diabli wiedzą. Podżegacz też słyszałem, że to się tłumaczy z niemieckiego. Natomiast tak naprawdę nazywał się ten niszczyciel czołgów Jagdpanther trzydzieści osiem i powstał na podstawie podwozia czeskiego czołgu Panzerkampfwagen trzydzieści osiem, ale tylko na podstawie. To nieprawda, że użyto całkowicie podwozia od tego czeskiego czołgu. Te podwozie zostało dosyć głęboko zmodyfikowane. Tutaj widzimy niemieckie działo pancerne Sztuk trzy. Bardzo udany model, a Hetzer miał być jego następcą. A po co zamieniać tego Sztuga na coś innego, skoro on taki udany? No tak, ale Sztug był drogi, ciężki w produkcji, a Hetzer prosty, tani i ogólnie miało być go masa. Okazało się, że Hetzer to
bardzo ciekawa konstrukcja, naprawdę. Mm, gdzieś słyszałem takie, taką wersję, takie, taką, nie wiem, czy to y, ma duże podstawy do tego, ale żeby zamiast Niemcy, zamiast produkować tygrysy i tygrysy królewskie, produkowaliby Hetzery, to kto wie, <laughs> czy nie mogliby się bronić lepiej, gdyż zamiast jednego tygrysa mogli wyprodukować siedem Hetzerów, a zamiast jednego tygrysa królewskiego nawet dziewięć Hetzerów mogli wyprodukować.
Bardzo udana konstrukcja. Porucznik Shooter wspomina, że właśnie do obrony miasta Landsberga dostał między innymi dwa takie działa pancerne. Proszę sobie przyjrzeć się jemu, ja zaraz jeszcze wspomnę, bo jest jeszcze jeden niewielki wątek gorzowsko-hetzerowy. <laughs> Zaraz go opowiem.
Niemcy w czasie drugiej wojny światowej produkują wspaniałe czołgi, ale to są czołgi drogie, drogie i jeszcze raz, <laughs> jeszcze raz drogie. Wymagają masę, masę materiałów, a Hetzer miał być takim zamiennikiem, miał być takim niemieckim czołgowym Panzerfaustem. Miał być szybki, tani w produkcji, niska sylwetka i pochylone płyty pancerne miały stworzyć z niego idealny czołg do zasadzek. Miał swoimi gabarytami i z taką zwinnością równoważyć natłok T trzydzieści cztery oraz Shermanów. Czy produkcja masowa Hetzerów mogła zmienić biegi wojny? Raczej nie, to już weszło za późno. Wyprodukowano ich trochę ponad dwa i pół tysiąca sztuk. Najpierw opowiem trochę wad. No wady, no tak, no troszeczkę sła, za słaby silnik, silnik Praga, sto sześćdziesiąt koni mechanicznych, pancerz z przodu jeszcze taki pochyły, sześćdziesiąt milimetrów, to jeszcze dawał z przodu rady, ale z boku to już było tylko dwadzieścia, a z tyłu już tylko osiem milimetrów, czyli w zasadzie z boku wszystko mogło go już przebić. Dodatkową wadą było to, że armatę umieszczono z boku, nie centralnie po środku tego niewielkiego czołgu, tylko z boku, co ograniczało strasznie promień ruchów działa na boki. Jeżeli chciało się strzelać trochę bardziej w bok, niestety trzeba było ruszyć całym, całym tym niszczycielem czołgów, no co było utrudnione. Ciężko było też ładować te działo, ciężko było dowodzić, ogólna ciasnota, gdzie po lewej stronie siedziało trzy osoby załogi, a po prawej tylko jeden, no dawało się we znaki. A zalety? Małe, pochyły pancerz, łatwo było urządzić zasadzkę, łatwo go było ukryć, no i ogólnie tani, tani w produkcji. No i taka ciekawostka, na wierzchu czołgu na górze widzimy karabin maszynowy, który można było obsługiwać z wnętrza czołgu. Osłona karabinu maszynowego służyła tylko po to, żeby można było się wychylić i go naładować, założyć mu ponownie magazynek. A tak całość można było obsługiwać, nie wychodząc z bezpiecznego ukrycia. Dosyć ciekawe rozwiązanie. Zamontowano w nim armatę siedemdziesiąt pięć milimetrów, ale nie tą z Pantery. Ta z Pantery była po prostu za duża.
Obok mnie Hetzer, działo pancerne z armatą siedemdziesiąt pięć milimetrów, bardzo dobrą, sprawowało się bardzo dobrze. Niestety wspominane jest, niestety przez Niemców oczywiście wspominane jest, że porucznik Schutter, który razem ze swoją kompanią, może wzmocnioną kompanią wojska, miał bronić Landsberga w dniu trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, otrzymał jako wsparcie tylko dwa takie Hetzery. Dwa Hetzery przeciwko gromadzie T trzydzieści cztery, to, to nie mogło się udać.
No i wrócimy teraz na nasze gorzowskie podwórko, kiedy to trzydziestego stycznia roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego generał Kegler z razem z swoją rozbitą, zdziesiątkowaną dywizją wkraczają do pustego miasta i ma za zadanie generał Kegler bronić tego miasta. Wiadomo było, że tego się nie da przeprowadzić, to się nie może udać. Miał zbyt mało ludzi, zbyt mało sprzętu.
Widzimy z tyłu za mną Hetzer. I tu jest jeszcze jedna taka niewielka historia gorzowsko-hetzerowa, <laughs> tak można powiedzieć. Otóż nasi powstańcy warszawscy zdobyli, przynajmniej jeden taki Hetzer był przez naszych powstańców zdobyty, przemalowany w barwy powstańcze i postawiono go na barykadzie. A obok na barykadzie, jako część barykady, służył tramwaj warszawski, wyciągnięty z torów i ustawiony obok tego Hetzera. Historia jest taka, że po wojnie Gorzów otrzymał kilka tramwajów, tak zwanych warszawianek, prosto z Warszawy, a przynajmniej jedna z tych warszawianek, jeden z tych tramwajów służył wcześniej jako barykada. Został odremontowany i przywieziony do Gorzowa. Kto wie, czy nie stał obok owego Hetzera.
trzydziestego stycznia roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego w Landsbergu nad Wartą panuje bardzo wielkie zamieszanie. Generał Kegler nie ra-, nie daje sobie zupełnie rady. Tylko porucznik Schutter, taki facet, który zamiast jednej ręki miał hak, zamiast jednej dłoni, y, zbiera kompanię, może trochę wzmocnioną kompanię rekrutów, którzy nawet nie zostali zaprzysiężeni, a co dopiero przeszkoleni, i udaje się do pobliskiego podgorzowskiego Wawrowa, aby tam bronić miasta od wschodu przed nawałą sowiecką. W ostatniej chwili przychodzą mu, y, przychodzi mu odsiecz w postaci trzech tygrysów królewskich. Tam są oczywiście różnego rodzaju przeszkody, o których wspominam w innym filmie. Tygrysy królewskie bronią miasta. Tak jest, ten film można sobie obejrzeć oraz film Gdzie się podział trzeci tygrys. O tej historii już nie będę powtarzać, a Porucznik Schutter dostaje jako wsparcie dwa Hetzery i to jest wszystko. Dwa Hetzery, jedno działo siedemdziesiąt pięć milimetrów i on ma bronić miasta przed nie wiadomo jaką ilością ruskich czołgów. To mu się nie mogło udać. No ale Hetzery pięknie są zapisane w historii Gorzowa. Co się działo z Hetzerami? Nie wiadomo. Wiadomo, że biorą udział w walkach w Wawrowie, a na Wieprzycach, gdzie porucznik Schutter zbiera już takie rozbite oddziały i formuje je jakby na nowo i wysyła do Witnicy, tych Hetzerów już nie ma. Co się z nimi stało? Nie wiadomo.
Jest takie bardzo ciekawe zdjęcie tego właśnie czołgu, w zasadzie działa samobieżnego. Zrobiono to zdjęcie pod naszym wiaduktem kolejowym. Jest to zdecydowanie jedno z pewniejszych zdjęć dotyczące wkroczenia wojsk radzieckich do Gorzowa pod naszym wiaduktem kolejowym. Pewne, ciekawe, tutaj puszczę zdjęcie.
Działa samobieżne serii I S U radzieckiej produkcji są bardzo ciekawe. Powstały dwa, z armatą sto dwadzieścia dwa milimetry i armatohaubicą sto pięćdziesiąt dwa milimetry.
A tu kolejne, kolejne ciekawe działo pancerne. To jest I S U sto pięćdziesiąt dwa, też połączone razem do Gorzowa. Tak można powiedzieć, że jest na naszym poligonie gorzowskim. Teraz to chyba już jest miejsce, gdzie jest cmentarz, ale na poligonie gorzowskim długo, długo stało właśnie takie działo I S U sto pięćdziesiąt dwa. Pozbawione oczywiście armaty, ale stało tu też. Tutaj puszczę zdjęcia z naszego gorzowskiego poligonu, jak wyglądało te piękna, ta piękna maszyna. sto pięćdziesiąt dwa milimetry armato haubica.
Widząc te I S U sto dwadzieścia dwa milimetry pod naszym gorzowskim wiaduktem, możemy być przekonani z całą pewnością, że jest to zdjęcie zrobione w chwili wkraczania wojsk radzieckich do miasta, gdyż żołnierze normalnie trzymają broń w pogotowiu. To jest zdjęcie I S U sto dwadzieścia dwa, a na poligonie dlaczego uważam, że stało sto pięćdziesiąt dwa? Gdyż tego I S U sto pięćdziesiąt dwa milimetry z armatohaubicą po prostu było, tych samobieżnych po prostu było więcej. One były nazywane zwierzobojami, czyli pogromcami zwierząt.
Mam nadzieję, że historia o tym naszym Hetzerze, który bronił naszego miasta, wszystkim się spodoba. Zapraszam na taką playlist, playlistę Broń i uzbrojenie według Kwiatka, tym razem Hetzer broni miasta.
Jeszcze parę słów o Hetzerze. Hetzer został wdrożony do produkcji w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym. Spodobał się Hitlerowi. Hitler był pod wrażeniem niewielkich gabarytów tego działa pancernego.
Wyprodukowano a, trochę ponad dwa i pół tysiąca sztuk. On ważył niecałe osiemnaście ton, rozpędzał się do czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę i miał, te, a, i miał taką wadę, że był trochę za ciężki z przodu, y, trochę go odchudzano z przodu, to jarzmo działa było takie kryte na początku czymś bardziej takim ciężkim, później to, y, założono coś mniejszego, lżejszego. Dosyć udana konstrukcja, która zapisała się w dziejach naszego miasta.
Kto nie był w Poznaniu w Muzeum Broni Pancernej, ten, a interesuje się drugą wojną światową, interesuje się historią, a szczególnie bronią pancerną, no to musi tutaj być. Naprawdę jest co zobaczyć. Jest kilka niesamowitych wozów, y, bojowych i czołgów, ha, niszczycieli czołgów, y, dział samobieżnych. No, cuda nie widzę, transporterów opancerzonych, no cuda, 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 naprawdę polecam bardzo gorąco Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu.
Podczas wojny ogromna większość czołgów radzieckich była jednolicie zielona w różnych odcieniach. Sporadycznie malowano na nich plamy w kolorach ciemno- lub jasnobrązowych. Podczas śnieżnych zim czołgi otrzymywały warstwę białej farby lub wapna w całości lub nieregularne plamy i wzory.